Piąta paramita, doskonałość Dhjany. Dhyana w sanskrycie, po chińsku chan, po japońsku zen, a na zachodzie zen. Ta doskonałość i samo słowo dhyana często tłumaczone jest jako medytacja. Samo to słowo używane jest przez różne tradycje i współcześnie jest nieco wyświechtane i trochę opacznie rozumiane. Tak czy owak, czego dotyczy Dhjana Paramita? Jest w tym uważność, przytomność. Jednym z elementów jest takie słowo jak koncentracja i samo pojęcie i sam element, który możemy nazwać koncentracją. Ale jest to tylko bardzo ograniczony aspekt dhyany. Zacznijmy może, czego dotyczy w takiej fazie wstępnej. Ta faza wstępna, bardzo ważna, która później jest dalej kultywowana, nazwijmy to może nie przedszkolem, ale szkołą podstawową w edukacji. Mianowicie siedząca medytacja, siedzące zazen, jak to w tradycji zen się mówi.
Jest takim przygotowaniem do przytomności, uważności w życiu codziennym. Tak, żeby ta jedna chwila i żeby to dotyczyło tej jednej chwili, tu i teraz, a nie ograniczało się tylko do siedzenia, do samej postawy. Chociaż jeśli nauczymy się tej praktyki na siedząco, nasz oddech będzie głęboki, harmonijny. Będziemy dostarczać organizmowi wystarczająco dużo tlenu i nasza postawa ciała będzie wystarczająco otwarta, żeby to miało miejsce, żeby ten oddech był też pełny i głęboki. A kiedy nauczymy się oddychać przeponowo, z brzucha, nie tylko płucami, kiedy pogłębi się nasz oddech, będzie to działać również na stan naszego umysłu. Powoli uczymy się wtedy różnych aspektów tego właśnie terminu i tej aktywności Dhjany, paramity czy doskonałości, o której teraz mówimy. Z czasem, kiedy oddech się pogłębia, kiedy nasza koncentracja rośnie, siła naszej otwartości też się pogłębia. Zakres naszej otwartości. Otwieramy się na wszystkie emocje, uczucia, które pojawiają się podczas zazen, podczas tego procesu. Wszystkie węzły, które są zgromadzone w ciele, w różnych częściach naszego ciała, rozluźniają się. Razem z tym idą emocje, które przepływają.
I w naturalny sposób pojawia się harmonia, spokój, ale to nie jest to celem. A teraz dajmy kroczek wstecz. Mianowicie ta piąta paramita również zawiera wszystkie pozostałe paramity. A ludzie Zachodu często robią ten błąd, że ograniczają się tylko do tej jednej paramity. Jak nauczymy się siedzieć, to będzie się nam zmieniało życie. I do pewnego stopnia to jest prawda, bo to ma swoje działanie. Nawet jeśli wszystkie pozostałe paramity, szczególnie szósta, czyli paramita mądrości, nie jest naprawdę obecna w Dhyana paramicie. Ale tak niemalże świadomie, w cudzysłowie świadomie, ale tak mechanicznie, ograniczając się tylko do samego siedzenia, odcinając wszystkie inne paramity, strasznie zawężamy swoją ścieżkę i możliwości rozwoju. Przez to mnóstwo ludzi zarzuca praktykę, zarzuca zazen, bo podążając tak wąziutką kładką jest bardzo trudno funkcjonować. Niezbędne jest, albo bardzo wskazane jest zawarcie wszystkich innych paramit i praktykowanie ich również przy udziale Dhyana Paramity. Jeśli ofiarowywanie, pierwszą paramitę dajemy z przytomnością i uważnością w każdym momencie, dużo łatwiej dostrzeżemy całą sytuację. Czy to jest sensowne dawanie, czy niezbyt mądre. Przy udziale Prajna Paramity, paramity mądrości, tej następnej, ta jakość dawania pogłębia się. Jeśli uwzględnimy paramitę wytrwałości, kshanti paramitę, wtedy nie zrażamy się tym, że podczas zazen coś tam się dzieje, coś tam się dzieje, siedzimy rok, drugi, trzeci, no i nie ma wielkich oświeceń, no to zrażamy się i właściwie przestajemy praktykować, no bo co? Teraz najnowsze metody, to się jedzie na kurs, przez tydzień człowiek się uczy jakiejś tam metody, no i ta metoda już pięknie działa, a przynajmniej tak nam wmówiono, no i mamy szybkie efekty, czyli w życiu nam jest łatwiej i trochę lepiej.
No to, że nie sięgamy głębiej do korzeni naszego jestestwa, to już przestaje być istotne, bo już te takie powierzchniowe rzeczy dostajemy. Więc jeśli nie będziemy mieć tej wytrwałości i kontynuowania tej praktyki bez spodziewania się, oczywiście te efekty przychodzą, tylko one są różnego rodzaju. Niektóre są miłe, przyjemne, a niektóre są trudniejsze. Im bardziej otwieramy się, im więcej widzimy, tym świat staje się nam bliższy, ale dostrzegamy różne niuanse, których dotąd nie dostrzegaliśmy. Widzimy w ludziach trudności, problemy, rzeczy, których dotąd nie dostrzegaliśmy, bo sami się otwieramy na nie. Poprzez uwalnianie tych wszystkich mechanizmów, tych węzłów, które gdzieś tam zgromadziliśmy, otwieranie tych węzłów pozwala nam głębiej je dostrzec, bardziej je przytomnie widzieć z wielu perspektyw. Przez to dostrzegamy w świecie dużo więcej i dzięki temu wcale to nie jest łatwiejsze. Oczywiście kolejna paramita, Viriya Paramita, kiedy robimy, jesteśmy w stanie wykrzesać z siebie i znaleźć i znajdować ciągle nowe, uczyć się, znajdować ciągle nowe motywacje. Wtedy ta Dhjana Paramita nie staje się taka drętwa. Nie siedzimy, siedzimy, siedzimy i przysypiamy i drzemiemy i tak właściwie taka nuda jest nuda. Tylko przytomność i uważność. I tu trening Zen daje różne możliwości. Shikantaza, czyli po prostu siedzenie w otwartości, ale również trening koanów, który daje taki napęd trochę do praktyki, do robienia kolejnych kroków i do kontynuowania, do trzymania się i podążania ścieżką. Również zapytywanie, różne rodzaje zapytywania. Czym jest źródło wszystkiego? Co to jest, co dostrzega rzeczywistość? Co doświadcza rzeczywistości? Czym jestem? Niektórzy pytają, kim jestem? Te różne rodzaje pytań i taka cała grupa rodzajów praktyk Razem z koanami i z shikantaza daje swobodę wyboru metody praktyki. I daje taką właśnie taki wigor, taką świeżość tej praktyce. Wszelkie eksperymenty też, które robimy, zmieniamy, pogłębiamy oddech, trochę inaczej podchodzimy, zmieniamy rodzaje praktyki. Wybieramy ten, który najbardziej w danym momencie nam odpowiada i wgłębiamy się i cierpliwie kontynuujemy, nie tylko na jedną rundkę i o, ten jest niedobry, a o, to teraz innego spróbuję. Wtedy nie jesteśmy w stanie naprawdę głęboko wejść w jakikolwiek rodzaj praktyki. Teraz oczywiście obecność paramity, która dotyczy etyki, no jest też niesamowicie ważna i istotna. Mianowicie te wszystkie 10 wskazań są obecne nawet jak robimy zazen. Wszystkie emocje, wszystkie przypomnienia z przeszłości, wszystkie lęki, wszystkie plany na przyszłość, wszystko to, co przepływa i zdarza się podczas zazen, jeśli jesteśmy naprawdę głęboko, to są obecne wszystkie wskazania. Jesteśmy w stanie przeglądać te wszystkie myśli, te wszystkie emocje, te wszystkie zdarzenia, które dzieją się podczas Dhyana Paramity. To więc również jest obecna druga paramita, czyli paramita związana z etyką. Ostatnia paramita, paramita mądrości, prajna paramita, jest niesamowicie istotna i ważna podczas procesu Dhyana Paramity, czyli doskonałości, praktyki, uważności, przytomności, koncentracji. Te wszystkie elementy są obecne, wszystkie inne paramity. Dhyana Paramita mówi się, że jest rdzeniem praktyki Zen, ale W języku angielskim mówi się, że jest jabłko i jest heart of the apple, czyli te serce jabłka, tam gdzie są nasionka, ale jak jemy jabłko, to nawet nie jesteśmy w stanie zjeść. Większość z nas, niektórzy potrafią i zjadają całe, ale w większości zostawiamy ogryzek, czyli tego z serca nawet nie zjadamy jabłka. Więc pomimo tego, że Dhyana Paramita jest rdzeniem praktyki zen, tak jak się mówi często, to błędem jest zawężanie się tylko do tego. Opanowanie wszystkich technik medytacyjnych, nazwijmy je takim słowem, trochę w cudzysłowie, i jest bardzo istotne po to, żeby pogłębiać wszystkie procesy medytacyjne, ale żeby przenieść tą przytomność i uważność we wszystkie czynności, nawet w czasie snu. W czasie marzeń sennych, snów jesteśmy w stanie zachować przytomność. I jak praktykujemy, szczególnie Koan Mu jest bardzo taki mocny i w takim aspekcie. Jak jest dłuższy okres praktyki i ona się pogłębia, jesteśmy w stanie kłaść się i robić tą praktykę. Większość części mózgu jest wygaszona, kora mózgowa podlega temu procesowi wygaszania, ale gdzieś tam jakaś część świadomości pozostaje i praca nad tym koanem mu może być kontynuowana w czasie snu. Reszta odpoczywa. Później łatwo to wykorzystać, kiedy są różnego rodzaju sny, marzenia senne, kiedy jesteśmy w stanie oglądać to jak film, a być na głębszym poziomie przytomnym. A wtedy, kiedy nie ma żadnych snów, też tą przytomność jesteśmy w stanie zachować, nawet bez pracy z koanem. I jest to bardzo ważne miejsce. I taka głębia, jeśli się pojawia w tej Dhyana Paramicie, <clears throat> ona się przenosi naprawdę na wszystkie aktywności i przede wszystkim na trudne chwile w życiu, na różne bolesne, traumatyczne sytuacje. Pomaga nam przejść przez te procesy dużo łagodniej, z dużo większą siłą, z dużo większym osadzeniem, z dużo większym spokojem, z dużo większą harmonią.
Nie robiąc sobie minimum krzywdy, ale i też nie przenosząc tego na różne sytuacje życiowe, czyli na innych ludzi, na bliskich nam, na przyjaciół, znajomych, na każdą sytuację, na nieznajome osoby, które spotykamy. To jest taka jeszcze wartość tej Dhjana Paramity, kiedy nabywamy dojrzałości w tym procesie.